Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam serdecznie. Mamy środę, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Nowy dzień, nowy ty, nowa ja. <clears throat> Połączmy się z tą naszą duszą. Weźmy oddech, wdech i wydech. W imię miłości, w zgodzie z moją boską wolą, przyzywam moją duszę, aby połączyła się z moim ciałem. Zobaczmy, co nam chce powiedzieć. Głos Twojej duszy, głos Twojej duszy na ten dzisiejszy dzień. dwudziestego trzeciego kwietnia. Ja już karty tasowałam, ale oczywiście jeszcze przetasujemy przy Was. dwudziestego trzeciego kwietnia. Co tutaj chcę usłyszeć? Mm, pięknie. I zobaczmy, jaka energia tego dnia będzie nam towarzyszyła. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Środa. Jaka energia? Poproszę jedną kartę. O, o, no to fajnie. Mamy, kochani, nasza dusza mówi, będzie tu gwiezdna kąpiel, to jest gwiezdna kąpiel. Tutaj zobaczcie, co tu się zadziewa, to jest postać, która, le-, która leży sobie spokojnie, swobodnie, tak? E, medytuje, a na nią spływa deszcz gwiezdnych e, jakby jasności. E, tutaj jest lekkie ciało, jest to kryształowa sieć, jest to jak, jakiś przekaz do ciebie tutaj przychodzi. Całość pięknie, tu jest pięknie. O, mocne połączenie. Zobaczmy tą gwiezdną kąpiel.
O co w tym wszystkim chodzi? Gwiazdy nieustannie zsyłają emanacje na kryształową sieć Ziemi. Kiedy panuje równowaga, nasza planeta także wysyła informacje do gwiazd. Wiele gwiezdnych ziaren przybyło teraz na Ziemię, by pomóc w wibracyjnym przemienieniu planety i aktywować starożytne kody mądrości, o których ludzkość zapomniała. Wszystkie te informacje są prze- przechowywane w kryształowej sieci. Jeśli wyszła ta karta, to może jesteś wzywany do rozpoczęcia pracy z gwiazdami oraz kryształową siecią Ziemi. Niektórzy wierzą, że kryształowa sieć Ziemi pozwala na zakotwiczenie boskich częstotliwości kosmicznych w planecie. Być może otrzymałeś przekaz, albo otrzymasz, by pojechać w określone miejsca, na przykład na Ziemi, i odblokować te kosmiczne kody swoją obecnością. A może zainteresuje Cię rytuał o nazwie Gwiezdna Kąpiel. Pomedytujesz. Ta karta zazwyczaj pojawia się w związku z faktem, że jesteś, mój drogi, tu po to, by połączyć się z tą kryształową siecią Ziemi. Czy to w swoim rodzinnym mieście, czy też podróżując do innych miejsc, nie bardzo zdając sobie sprawę z tego, w jakim celu to robisz. Może ona także oznaczać, że twoje lekkie ciało jest w trakcie procesu aktywacji. Jeśli któraś z tych opcji pasuje do ciebie, do twojej sytuacji, postępuj wyjątkowo rozważnie i absolutnie się nie śpiesz. Nie śpiesz, aby być w stanie przyjąć tę zmianę wibracji. Dziś ważne, by... Myślę, że to będzie spokojny dzień. Nie? Patrząc na to, że twoja dusza potrzebuje tu spokoju, wyciszenia, połączenia yy, z wyższą siłą, tak? A więc dziś otwieramy się, by otrzymać mądrość. By otrzymać mądrość, bo tu może coś do ciebie przyjść. Tutaj gwiazdy, ziemia przekażą ci swoją wiedzę i uzdrowią ciebie. Ale to jest też uzdrowienie ziemi. Słuchajcie, wyciszenie, nie śpieszymy się, nie robimy nic na hura, tylko tak spokojnie. Ja myślę, że to będzie tak spokojny dzień, patrząc na asa kielichów, czyli mamy tu mocne połączenie emocjonalne.
z twoją duszą. Początek, szansa otwarcia się na coś nowego, na jakieś szanse, na jakieś możliwości, na przepływ. Woda, woda, która płynie w nas, krew, która płynie w nas. Mhm. Tu jest tyle uczuć, że aż się wylewa. Tu jest tyle miłości, że aż się wylewa. A więc jest tutaj piękny początek przepływu twojej energii, otwarcia serca na przyrodę, na ludzi, na pomoc, na wszelkiego rodzaju różne sytuacje. I będzie temu towarzyszyła również intuicja. As. As jest jedynką, a więc tutaj przypływ. Obserwuj, obserwuj. Nie? Jaka mądrość do ciebie tu przychodzi, jaki, jak, jak, jakie wiadomości otrzymujesz od swojej duszy i jakie pokazują się tutaj możliwości, szanse. Szanse. A więc piękny początek, dużo miłości i lekkie ciało. Pięknego dnia. Pozdrawiam, buziaki, pa pa.